Witam was, ziomeczki, bardzo gorąco serdecznie w dziewiątym odcinku ze Skywarsów. Dzisiaj jest ze mną,
Rafał Official, witam wszystkich bardzo serdecznie.
a więc nie przedłużając, widzimy się na starcie pierwszej areny. Jestem na pierwszej dzisiaj arenie i naprawdę, ja już nie chcę patrzeć na, na tego Minecrafta.
Nice, nice.
My już nagrywamy, y, pie-, nie, my już nagrywamy półtora godziny i nawet jednej areny nie nagraliśmy. Tak, mam jakby co, to mam tak, że...
I ktoś mnie klepie, ktoś mnie klepie, ktoś mnie klepie, ktoś mnie klepie, ktoś.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Jest, jest, wygrałem z nim, jest. Dobra, dobra.
No, G G, to jesteś ty?
Mam, mam perełkę, mam diamentowy hełm.
Dobra. I tak właśnie, mam inne T X T, bo według mnie, jak zobaczyłem to, to naprawdę mi się tak spodobało, że, że, że postanowiłem, że będę to T X T ciągle miał. Znaczy,
Say what?
nie wiem, że będę to T X T miał. Nie ma także dzisiaj shaderów. Nie sklepaj mnie, nie klepaj mnie. Że...
To coś to dobra.
Uff, ktoś mi już strzelał. No i niestety nasz kolega, <laughs> nasz kolega, mój gość, zginął. No, możesz powiedzieć, opowiedzieć całą historię, jak zginąłeś.
Ogólnie to wyglądało tak, że tepnąłem się tam właśnie e, perełką i e, gościu miał chyba mieczyk z odpychaniem. No i niestety, no tak to się skończyło, że e, no zepchnął mnie.
Niestety smutna historia. Ale tak, właśnie mam wam powiedzieć także o shaderach. Właśnie, czy chcecie właśnie odcinki bez shaderów, ale że wszystko będzie full fajnie działało.
Uważaj!
Tak jak...
Uważaj! Ktoś do ciebie leci.
Typ, klepa, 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 klepa. Jest!
Jest!
Zabiłem!
Nice. No to mamy po, mamy po killu.
Jest! Udało się, ludzie, no to już mamy jeden kill na odcinku, już to mi wystarczy, już mogę nawet teraz padnąć.
No to już nieźle. Każdy ma po jednym killu. No, nice naprawdę.
<laughs> No, przez, przez dwie go-, przez półtora godziny.
Say what?
Y, miałem wam powiedzieć o shaderach. Czy właśnie chcecie shader, czy chcecie shader, żeby miał trzydzieści F P S-ów, czyli będzie mi tak bardziej słabiej chodziło, czy chcecie właśnie tak jak teraz, ale żeby mi tak fajnie chodziło, wszystko full, full, full dobrze. Patrzcie, mam sześćdziesiąt F P S-ów. To jest kolejny typ, ja tu się przygotuję. No nie, będzie we mnie strzelał, dobra, ja zjem jabłko lepiej. Powiedz, czy biegnie.
Dobra, ja nawet nie mam miecza.
Oj. Mm. Aha, bo ty masz drewno. O, piękna strzała.
Ecz... No nie, zlaczyło mi. Przepraszam widzowie, to już mój błąd był.
Nie żeby coś, ale masz strzałę w głowie.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Piszcie, będziecie mieli ankietę.
Biegnij, biegnij do niego, biegnij do niego lepiej. Albo czekaj, bo teraz się kryje.
No i teraz już mi za późno powiedziałeś.
Dobra, do, dobra, weź padaj.
Dobra, klepa, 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 klepa. Jest druga osoba, jest!
Jest, nice.
Jest! Jest! Jest!
No i, no i widzisz, słuchaj się mnie, widzisz, za, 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 za to mi się należy sub właśnie.
No i widzicie, teraz już nam idzie. Net. No właśnie, także pole...
Bo jak nie to...
zapraszam do kanału Raf Rafała, Rafala. Dobra, biegnie tu ten...
Nie, czekaj, on bie biegnie.
Biegnie tu ten typek. <gasps> Klepa.
No i masz przestronę. Naprawdę? <laughs> Ja...
<laughs> Widzicie, jednak to jest szczęśliwe. A więc nie przedłużając, widzimy się na drugiej arenie. Dobra, jestem na drugiej dzisiaj arenie, zbieramy itemy oczywiście. I tak, nie wiem, masz coś do powiedzenia, bo się chyba ciebie to pytam czwarty raz czy któryś, no ale, no nie wiem.
Nie, nic nie ma, nic nie mam do powiedzenia, ale...
A więc możecie także mm, pisać w tym, czy w komentarzach, jeśli chcecie ze mną nagrać, wiem, już kilka osób pisało, no.
Dobra.
Ale to piszcie, to umów umówimy się. To na przykład, nie wiem, napiszę wam, o której macie być. Jak będziecie, to właśnie będziemy nagrywać, na przykład jak teraz na tesie, bo mam na Facebooku ciebie. I na Facebooku mi napisałeś, napisałem ok. I tak się spotkaliśmy i nagrywamy już prawie dwie godziny.
Jak ktoś mnie bije, ktoś mnie...
Klepa, klepa, pomszczę cię, pomszczę cię, pomszczę cię, pomszczę cię i padłem. Budz bum. Dobra. <laughs> A więc nie przedłużając, widzimy się na ostatniej już dzisiaj, trzeciej, ostatniej już dzisiaj. A dobra, jestem na trzeciej, ostatniej już dzisiaj arenie, sorry, że ci przerwałem.
Także ja wolę nie
I tak, dobra, zbieramy itemy. Mm, możesz coś mówić, mów coś, proszę.
Proszę, fajnie jestem, fajny i w ogóle no.
Ty!
Powiedzie.
Czy mi się zdaje? Prawie cały diakset mam. A więc tak ludzie, no pamiętajcie, żeby zrobić ankietę w komentarzu.
Fajnie.
Yy, w komentarzu. Wiesz co, ja kiedyś miałem jakiś kanał i wiesz co ja mówiłem tam? Subskrybujcie. Yy, subs, yy, subskrybuj, yy, lajkujcie i subskrybujcie w komentarzach.
Say what?
Serio?
<laughs> Tak mówiłem, naprawdę. Trzeba coś opowiedzieć na odcinku. No naprawdę, no. A ty też, też opowiedz jakąś swoją historię. Z YouTube'a wziętą albo z życia.
Ogólnie to ja nie, nie lubię opowiadać historii, także...
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Muszę coś zrobić.
Nie!
Serio?
To nie może być realne.
Nie wierzę w to. Dobra, ale jedną wygraliśmy, także. Także ja, ja tam też wejdę.
Ale nie, dobra. No niestety tak się zdarza. Ale czekaj, gdzie ty jesteś, to ciebie będziemy oglądać.
No już mnie nie ma.
<laughs>
<laughs>
Nie, no dobra. Będziemy ciebie oglądać, a ty padłeś, nie? Dobra, naprawdę szczęśliwie. A więc nie przedłużając, widzimy się na zakończeniu odcinka. Dziękuję wam za obejrzenie tego nieomo- e, nieemocjonującego odcinka. Też możesz coś powiedzieć, dodać od siebie.
Nic, ten odcinek był bardzo dobry i w ogóle polecam łapkować, subskrybować i, i no. Ma być tutaj dwadzieścia łapek, bo jak nie, to... To...
No chyba, no nie no, t- y, czekaj, t- podziel to na pięć, to wyjdzie, nie dobra, to na cztery po, to wyjdzie pięć, no, prosta matematyka.
To...
Jeszcze chcę wam powiedzieć o tej ankiecie, że macie w opisie ankiecie, czy chcecie shadery, czy nie. I tak, chyba to wszystko. Y, no właśnie mam taki inny tekst, T X T. Dzięki za odcinek, a więc nara, cześć, skaczemy.
Siema!
Ska... siema.